Proszę o wystąpienie przed trybunę wyróżnionych deską z odznaką pamiątkową 21. Dywizjonu Artylerii Przeciwlotniczej burmistrza Jarosławia pana Waldemara Palucha, reprezentującą burmistrza miasta Leżajska panią sekretarz Agnieszkę Wyczarską, kapelana garnizonu Przemyśl księdza majora Włodzimierza Skoczenia oraz przedstawicieli służb mundurowych, reprezentującego komendanta powiatowej policji w Jarosławiu pana nadkomisarza Tyberiusza Łabuza, pełniącego obowiązki komendanta Straży Pożarnej w Jarosławiu młodszego brygadiera Pawła Szkołę, komendanta placówki Straży Granicznej w Korczowej pana podpułkownika Straży Granicznej Pawła Pilawę. Wyróżnienie wręczy podpułkownik Radosław Jezierski.
Proszę wyróżnionych o zajęcie miejsca na trybunie. Proszę o zabranie głosu dowódcę 21. Brygady Strzelców Podhalańskich, pana generała brygady Tadeusza Nastarowicza.
Szanowny Panie Burmistrzu, drodzy samorządowcy, koledzy dowódcy, komendanci, szefowie jednostek, instytucji zarówno wojskowych, jak i mundurowych, moi dowódcy batalionów ze swoimi starszymi dowódcami dowództwa, zaproszeni goście, droga młodzieży, ale przede wszystkim wy, dowódco i żołnierze 21. Dywizjonu Artylerii Przeciwlotniczej. Święto jednostki wojskowej. Często mówię, że oprócz daty powołania jednostki, oprócz daty wręczenia sztandaru, jest to najważniejszy dzień w historii życia batalionu. Dlatego dobrze, że go czcimy, że potraficie go czcić wy również. Przyjechałem tu do was z kilku powodów. Ten pierwszy oczywiście wynika z obowiązków stanowiska, które zajmuję, z tradycji i obyczaju. Ale drugi, taki ważniejszy powód to dlatego, że tak czuję. Że jest to dzień, w którym mogę powiedzieć wam proste żołnierskie dziękuję.
O roli dywizjonu artylerii przeciwlotniczej, czy w ogóle wojsk przeciwlotniczych, myślę, że nie trzeba nikogo tutaj uświadamiać, tego podkreślać. Macie kilka ważnych ról dla nas, żołnierzy tak zwanych wojsk walczących. Dajecie swobodę działania. Dajecie swobodę działania tym, którzy nas wspierają, artylerii, tym, którzy wspierają nasze działania, saperom, logistyką. Tworzyć taki swoisty parasol nad nami, żebyśmy mogli robić swoją robotę. Ale okazuje się, słuchajcie, że w czasie tych barbarzyńskich wojen nie tylko nam dajecie na swobodę działania, nie tylko nam zapewniacie parasol. Innym waszym celem działalności, specjalnie nie chcę powiedzieć drugim, bo nie wiem, które jest pierwsze, które drugie, tą rolę waszą widzimy na Ukrainie, za wschodnią granicą, czy na Bliskim Wschodzie. To dzięki waszym działaniom, dzięki waszemu wyszkoleniu, sprzętowi, który użytkujecie, chronicie ten parasol ludności cywilnej, infrastrukturze krytycznej, węzłom, mieszkańcom wraz z ich domostwami. To dzięki waszej działalności mogą czuć się bezpieczni, mogą mieszkać, pracować, uczyć się, kształcić, wychowywać swoje dzieci, po prostu mogą żyć. I codziennie słyszymy, jak wiele zależy od wojsk przeciwlotniczych. Ile dronów, bomb, rakiet nie dosięgnęło swojego celu, a dzięki temu wiele setek ludzi po pierwsze żyje, a po drugie ma gdzie mieszkać i gdzie pracować. Dlatego tu z tego miejsca w imieniu własnym, ale i żołnierzy 21. Brygady Strzelców Podhalańskich, myślę, że również władz samorządowych, dziękuję Wam właśnie za to, że się szkolicie. Twoje szkolenie sprawia to, że tych przyszłych, nie daj Boże, rakiet czy dronów doleci mniej. I dzięki temu, jak się szkolicie, jak dbacie o sprzęt, który posiadacie, dość nowoczesny zresztą. Od tego wszystkiego będzie zależało to, jak bezpiecznie będą się mogli czuć żołnierze 21. Brygady Strzelców Podhalańskich oraz lokalna społeczność. Dlatego dziękując Wam życzę po pierwsze, żeby tych wszystkich rzeczy, których się uczycie, żebyście nigdy nie musieli sprawdzić tego w boju. Po drugie, życzę Wam takiego ludzkiego spokoju, bo chyba to jest teraz najważniejsze przesłanie w tych czasach. Spokój.
Podziękujcie swoim rodzinom, tak jak to dobrze wskazał dowódca dywizjonu, za to, że cały czas nas wspierają. Wspierają, są przy nas, wybaczają nam wiele, wiele godzin i dni, których nie spędzamy z nimi. I ciężar żołnierskiego życia to nie tylko my, bo ale to właśnie ta druga strona. Strona prywatna, czyli nasze rodziny. Dziękujcie im za to. Gratuluję wszystkim wyróżnionym. Wiem, że dowódca mógł wyróżnić prawie wszystkich, ale po pierwsze, wyróżnienia powinny być zawsze celowane i trafić do najlepszych. A po drugie, jest wiele dat w roku, kiedy również można sobie powiedzieć dziękuję. Także dziękuję tym, którzy otrzymali z rąk dowódcy dywizjonu wyróżnienia, uścisk ręki. Sam kiedyś stałem z tej drugiej strony, wiem, że to dużo znaczy. Także jeszcze raz zdrowia, spokoju, powodzenia. A tak wojskowo-szkoleniowo to bądźcie najlepsi. Dziękuję.
Proszę o zabranie głosu burmistrza Jarosławia, pana Waldemara Palucha.
Szanowny Panie Pułkowniku, gospodarzu dzisiejszej uroczystości, Szanowny Panie Generale, Szanowni dowódcy, komendanci, przedstawiciele służb mundurowych, Szanowni koledzy i koleżanki samorządowcy, Szanowni Państwo zaproszeni goście według tytułów dostojności zajmowanych stanowisk, drodzy żołnierze, Szanowni Państwo. Dzisiejsza wyjątkowa uroczystość, święto 21. Dywizjonu Artylerii Przeciwlotniczej, to wyjątkowe święto przede wszystkim dla Państwa, jako dla żołnierzy, ale to także wyjątkowe święto dla mieszkańców Jarosławia. Dlatego w tym szczególnym dniu, w imieniu moim własnym, ale także i wszystkich mieszkańców Jarosławia, których mam zaszczyt reprezentować, składam Państwu najszczersze gratulacje i wyrazy wielkiego uznania za wyjątkową służbę dla dobra naszego kraju, dla dobra naszej ojczyzny, ale także dla dobra naszej społeczności lokalnej. To dla nas ogromny zaszczyt, że tutaj na terenie naszego miasta stacjonuje właśnie taki wyjątkowy dywizjon, dywizjon przeciwlotniczy.
Państwa służba ma dzisiaj wyjątkowe znaczenie. Właśnie w takich momentach, jak chociażby teraz, kiedy to bezpośrednio za naszymi granicami tak blisko toczy się wojna. Kiedy to w poszczególnych dniach słyszymy, że następują ataki, ataki rakietowe na bliskie nam miejscowości, Lwów, Jaworów. Nasze społeczeństwo wtedy jest dumne z tego i cieszy się, że Państwo jesteście z nami. Podnosicie Państwo naszego ducha, dajecie nam Państwo wsparcie i za to bardzo serdecznie wszystkim Państwu dziękuję. Panie pułkowniku, gratuluję wysokiego zaawansowania w rozwoju tego dywizjonu. Gratuluję wspaniałych żołnierzy. Gratuluję w rozwoju sprzętu, jaki Państwo otrzymujecie. I przede wszystkim gratuluję tej wyjątkowej postawy żołnierskiego ducha i wyjątkowej służby. Wszystkim Państwu w dniu dzisiejszym życzę przede wszystkim pomyślności, przede wszystkim działań, ale tylko na poligonie i wsparcia rodzinnego, dużo miłości, którą Państwa rodziny Was otaczają i wszystkiego najlepszego. A to, co najważniejsze, wszystkim Państwu życzę dużo zdrowia. Wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, za chwilę zostanie odegrana oraz odśpiewana pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.
Baczność! Pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.
Dobry.
Defiladę otwiera dowódca uroczystości major Tomasz Pawlik. Za nim defiluje kompania honorowa wystawiona przez kompanię logistyczną 21. Dywizjonu Artylerii Przeciwlotniczej. Dowódcą kompanii honorowej jest kapitan Konrad Cholewa. Kolumnę dowództwa oraz sztabu prowadzi porucznik Norbert Cygan. Następnie defilują żołnierze z drugiej baterii przeciwlotniczej pod dowództwem podporucznika Igora Chmielowskiego. Do trybuny zbliżają się pododdziały towarzyszące. Jako pierwszy maszeruje 14. Dywizjon Artylerii Samobieżnej. Pieszą część defilady zamyka pododdział wystawiony przez 202. Batalion Obrony Pogranicza.
Szanowni Państwo, teraz nastąpi złożenie meldunku o zakończeniu uroczystości.